Wibracja dnia na środę, drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to dwójka, siódemka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to dwie dziewiątki i wibracja docelowa to dziewiątka w księżycu rosnącym. Szanowni Państwo, dzisiaj postarajmy się o to, żeby inne osoby mogły się wykazywać. W sensie takim, że nie zawsze to my musimy grać te pierwsze skrzypce, nie zawsze to my musimy się wyrywać do jakichś tam, powiedzmy, działań, załatwiania pewnych spraw i tak dalej. Tam, gdzie ktoś chce coś dla nas zrobić, tam, gdzie ktoś chce się, powiedzmy, przed nami popisać, tam, powiedzmy, tą bramkę, furtkę tym osobom udostępnijmy. Ale też dzisiaj jest taki dzień, gdzie trzeba będzie nieco bardziej strzec swoich tajemnic, więc jeżeli coś przeszło do przeszłości i jest czymś, z czym byśmy się tam nie bardzo chcieli chwalić albo tam do tego wracać, to od tych spraw i od tych osób i od tych wydarzeń trzymajmy się jak najdalej, nie prowokujmy takich rozmów, nie prodo-, nie prowokujmy takich, powiedzmy, a, tematów, żeby tam, powiedzmy, te nasze tajemnice były jak najbardziej dziś bezpieczne i za to trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.